Cześć wszystkim, z tej strony Agnieszka, witam Was ponownie na swoim grzbietowisku. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jakie tytuły książek kryły się na tych karteczkach, które dorzucałam do swojego pojemniczka na książki papierowe. Na początek wkleję Wam okładkę książki, której chwilowo nie mam u siebie w domu, bo mąż ją czyta i zabrał ze sobą do pracy, żeby czytać na przerwie śniadaniowej. Czyli Wojsławicka Masakra kosą łańcuchową. Jest to jedenasty tom Wędrowycza Andrzeja Pilipiuka. Lubimy Wędrowycza, to jest taka przyjemna, prosta rozrywka, ale takie książki też są czasem potrzebne, dobre na rozluźnienie po długim, ciężkim dniu. Druga książka, którą mogę Wam pokazać, to Diabły Joe Abercrombiego. Ja posiadam wydanie specjalne z The Broken Binding, ale kupiłam specjalnie, żeby mógł je też przeczytać mąż, bo mąż nie zna na tyle dobrze angielskiego, żeby, żeby móc sobie z tą książką poradzić. I bardzo jestem zaskoczona tym, że akurat w polskim wydaniu są kolorowe ilustracje w środku, a w wydaniu specjalnym są czarno-białe. Troszeczkę mały smuteczek, ale to pewnie ze względu na to, że te kolorowe są drukowane na innym papierze i tutaj je widać ewidentnie, a tam są barwione brzegi i prawdopodobnie dlatego trzeba było użyć czarno-białych. Ale nie będę płakać, mam dwie książeczki, super rozrywka, bardzo polecam. Ostatnią książką, która do mnie przyszła w tym miesiącu, to są zakupy tylko z lipca. Jest Eye of the Bedlam Bride, jest to szósty tom cyklu Dungeon Crawler Carl, Lit R P G, bardzo dobry, bardzo popularny na zagranicznym YouTubie. Jeżeli znacie angielski, bardzo, bardzo polecam. Jeśli nie chcesz mojej zguby krokodyla, daj mi luby, a tutaj będzie foczka. Także zobaczymy, zobaczymy, nie mogę się doczekać. Książkę mogę już właściwie czytać, także jest dosyć gruba. One się robią coraz, coraz grubsze. Ta ma osiemset dwanaście stron. Także nie mogę się doczekać. I książka, którą widzieliście na ostatnim filmie, bo wylosowałam ją sobie ze słoika do czytania, to Nakręcona dziewczyna pompa numer sześć, czyli jedna z książek z serii Uczta Wyobraźni od Maga. Po przeczytaniu Włócznia rozcina wody miałam bardzo dużą ochotę, żeby więcej książek z tej Uczty Wyobraźni zdobyć do swojej domowej biblioteczki i przeczytać. A tutaj dodatkowo autorem jest Paolo Bacigalupi, który napisał Na wolę, która zbiera bardzo dobre opinie, więc mam nadzieję, że też ta Nakręcana dziewczyna pompa numer sześć przypadnie mi do gustu.
Trochę jest tych karteczek tutaj do przeczytania, no ale po jednym, po jednej stronie na raz. Inna książka z Uczty Wyobraźni, którą sobie zdobyłam, to Peter Watts, Poklatkowa rewolucja. Zupełnie nic nie wiem o tej książce. Tak, przyszła mi taka pobaziana, ale to dlatego, że kupowałam używane. I ta jest króciutka. Mamy podziękowania, a tu się kończy na sto pięćdziesiątej pierwszej stronie, czyli takie króciutkie coś, ale uczta wyobraźni, więc mam nadzieję, że będę tak samo zachwycona jak po włóczni. Więcej uczty wyobraźni. Jeden z nowszych tytułów w tej serii, czyli Dziw, Martin Ballingrud. Też taka krótsza książka do przeczytania na kilka razy. Mam nadzieję, że też ją w miarę szybko będę mogła przeczytać i coś Wam o niej opowiedzieć, czy warto. I to już chyba są wszystkie, wszystkie książki z serii Uczta Wyobraźni, ale też uzupełniałam sobie serię artefaktów. Udało mi się dorwać Świętego Grala mojego, czyli Kroniki Marsjańskie. Same Kroniki Marsjańskie już czytałam i są bardzo fajne, ale Człowieka Ilustrowanego i Złocistych Jabłek Słońca nie czytałam, także będzie to dla mnie nowa przygoda i już się nie mogę doczekać. Oczywiście też książka z drugiej ręki, więc jakieś tam drobne defekty ma, ale mi to zupełnie nie przeszkadza, bo ja książki czytam i też zdarzają mi się wypadki i książki jakieś tam delikatne uszkodzenia mają. sześćset osiemnaście stron. Bardzo, bardzo się cieszę, że udało mi się tę książkę dorwać. Inna książka z serii Artefakty to Luna to surowa pani. Też odkładałam zakup tej książki dosyć długo, a nagle patrzę, że już nigdzie jej nie można dorwać, także złapałam jeden z ostatnich <laughs> chyba egzemplarzy na Empiku. Także nie mogę się doczekać. Podobno bardzo dobra. Roberta A. Heinleina czytałam już Obcy w obcym kraju, także nie jest to jakiś nowy dla mnie autor i jestem ciekawa tego, co jeszcze tam poza tamtą wcześniejszą książką napisał. I ostatni nabytek do serii Artefakty, R A. Lafferty, najlepsze opowiadania. Ta kura mnie <laughs> intrygowała na okładce już od dosyć dawna, także w końcu jest w moich zbiorach. Też zakup z drugiej ręki, poza diabłami i Pilipiukiem nowym, a i dziwem, to wszystkie zakupy są z drugiej ręki.
Tutaj mamy trzysta sześć, trzysta siedemdziesiąt stron, czyli też nie za długa, w miarę szybko powinno się dać ją przeczytać i bardzo jestem ciekawa tego autora. Inne książki. Udało mi się złapać drugi tom Świata Przeistoczonych Wasilija Machenienko. Jest to literatura R P G. Dałam Drogę szamana, nie całą, i mam pierwszy tom Świata Przeistoczonych, bo chcę zobaczyć inne po prostu pomysły tego autora. I mam nadzieję, że mi się na tyle spodoba, że będę chciała drugi, od razu drugi tom przeczytać, dlatego się w niego zaopatrzyłam. I jeszcze mam tutaj z fantastyki. Udało mi się upolować Wolę Wielu. Także Wola Wielu też będę ją czytała, mam nadzieję, że niedługo. Mm, bardzo, bardzo słyszałam dobre opinie. Także jestem też podekscytowana tym, że mi się tę książkę udało złapać i będę mogła ją niedługo przeczytać. Tutaj już troszeczkę widać, więc nie ma niespodzianki, ale też sobie kupiłam Terror Dana Simmonsa. To jest ta książka tak zachwalana, a teraz czytam Hyperiona, że no stwierdziłam, dobra, ten autor potrafi pisać, biorę. Także dużo literek, dużo literek. Nie mogę się doczekać, bo mówię, wszyscy chwalą tę historię i ja też chciałabym ją poznać. I ostatni zakup to trzy książeczki Steinbecka. Steinbecka bardzo lubię i kolekcjonuję sobie tę serię. Tortilla Flat już miałam w innym wydaniu z Gazety Wyborczej, z tej takiej serii wydawanej na początku lat dwutysięcznych. I wymienię sobie po prostu egzemplarz ten swój. Tamten znowu trafi do biblioteki, do takiego kosza na wyprzedaży, a tamten jeden ze mną zostanie. I mam tu jeszcze nowe dziennik z podróży do Rosji i Zagubiony autobus. I to byłoby już wszystko. Taki, no może nieskromny, ale ciekawy zestaw książek, które mam. Jest tego dużo, jak się tak ustawi jedno na drugim, te kubki. Także mam nadzieję, że niedługo wszystkie je przeczytam. To by było na tyle. Do zobaczenia niedługo. Cześć!